Cześć, witam serdecznie. Z tej strony Karolina Kotra-Konicka. Witam Was na pierwszym live'ie z naszego wyzwania, które jest na temat jak tworzyć dobre nawyki i eliminować złe. Pierwsze kilkanaście sekund będzie troszkę na rozgrzewkę, ponieważ korzystam z nowego programu i wiem, że mają troszeczkę opóźnienia, więc dam Wam chwilkę, żeby to jakoś zaczęło, że tak powiem, się troszeczkę mielić. I też jakbyście mi mogły dać znać, czy mnie widać i czy mnie słychać. Mam nadzieję, że się komentarze tutaj będą pojawiały. I w międzyczasie tutaj sobie jeszcze otworzę stronkę, żeby widzieć, czy coś piszecie. I już za chwilkę będę pokazywać prezentację i zaczynamy. Dobra. Ok. Komentarze nie wiem, na razie mi nie wyskakują, mam nadzieję, że będzie wszystko ok. O, super, dzięki, <laughs> widać i słychać, więc najważniejsze. Troszkę będę patrzeć się na drugi monitor, ponieważ żeby było widać dobrze prezentację, też żebym widziała Wasze komentarze, to musiałam troszeczkę przemeblować sobie mieszkanie, więc już tutaj wysyłam Wam prezentację. Już powinniście widzieć za chwilkę to, co ja mam na ekranie, a nie moją twarz. Więc też jeśli możecie, to dajcie proszę znać, czy widać slajd pierwszy z naszego wyzwania. I ja powolutku już będę zaczynać. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. No dobra, no to kochani, zaczynamy. Dzisiaj już, tak jak powiedziałam, pierwszy dzień naszego wyzwania, jak tworzyć dobre nawyki, eliminować złe. Mam nadzieję, że udało Wam się wykonać ćwiczenie pierwsze. Jak najbardziej wysyłajcie na, na grupie informacje, jak Wam się ono udało, co z niego dla siebie wzięłyście. Tak jak też będę mówić na samym końcu, dla osób najbardziej zaangażowanych będą nagrody, nawet kilka do wyboru, <laughs> ale o tym też właśnie na końcu będę mówić. Tak więc dobra, no tak jak mówiłam, nasze wyzwanie będzie się opierało na książce Jamesa Cleara, Atomowe nawyki, o której już Wam też wspominałam, myślę już wielokrotnie na Facebooku w moich postach i też w moich live'ach. Te osoby, które czytały, mam nadzieję, że się podobało. Te osoby, które jeszcze nie miały możliwości, to gorąco polecam i zachęcam, ponieważ naprawdę jest to książka, która daje bardzo dużo fajnych przykładów z życia i w bardzo prosty, ale również naukowy sposób wyjaśnia, z czym się w ogóle te nawyki je, że tak to ujmę. I też bardzo szybko na temat wyzwania. Nasze wyzwanie będzie miało pięć dni. Dzisiaj jest dzień pierwszy, w piątek będzie dzień ostatni.
Oprócz tego, że mam nadzieję wszystkie osoby, które się zapisały, dostały materiały i będą zadania do realizacji w, w trakcie tego wyzwania, to będę również prowadzić codziennie o godzinie dwudziestej w tej naszej grupie takie krótkie live'y podsumowujące i dające też Wam wiedzę, ponieważ specjalnie w ramach materiałów nie uwzględniałam żadnych treści takich teoretycznych, żeby po prostu można było je w trakcie live'ów Wam przekazać i gdyby były jakieś pytania, to również na bieżąco pytajcie. No jest troszeczkę opóźnienie tutaj na Facebooku ze względu na ten program, który używam, no ale nawet jeśli z opóźnieniem, to, to spróbuję jak najbardziej odpowiedzieć. Jeśli będziecie też mieć jakieś pytania później, to też się nie krępujcie, będę później próbowała odpowiadać na wszystkie komentarze. I tak bardzo szybciutko w ramach wprowadzenia, dzień pierwszy, czyli podstawy. Tutaj powiem Wam krótko na temat tego, jakie są właściwie takie główne psychologiczne trudności z nabywaniem nawyków. Oprócz tego, dlaczego nie wszyscy również osiągają te sukcesy, mimo tego, że bardzo często mają takie same cele. Oraz zacznę mówić na temat mechanizmów, jakie się właśnie z tym posiadaniem, wprowadzaniem nowych nawyków. W dniu drugim będziemy mówić na temat sygnałów, czyli będzie to już pierwszy, pierwszy temat związany właśnie z tymi mechanizmami, z tymi krokami. Tam powiemy sobie od tego, o, o, o tym troszeczkę na temat, od czego zacząć. Powiemy sobie również o sposobach i o tym, jak otoczenie wpływa w ogóle na nasze nawyki. W dniu trzecim na temat pragnień. I tutaj będę mówiła na temat tego, jak się mają pokusy do uatrakcyjnienia na wyrabiania nawyków oraz jaki mają wpływ ludzie w naszym otoczeniu, bardziej konkretnie. Dzień czwarty, czyli reakcja, czyli już ten nasz właśnie właściwy nawyk. Będziemy mówić o prawie najmniejszego wysiłku oraz przedstawię Wam bardzo krótko zasadę dwóch minut. I dzień piąty, czyli dzień ostatni, będzie poświęcony temu, jak oszukać nasz mózg, który pragnie dostawać natychmiastową gratyfikację. Też o tym troszeczkę pisałam w poście, znaczy w artykule na moim blogu, natomiast w trakcie prezentacji troszeczkę więcej na ten temat powiem. I ostatni punkt właśnie w dniu piątym to będzie, jak śledzić postępy. W trakcie tych wszystkich czterech następnych dni będę również mówić o tym, jak eliminować te złe nawyki, które mamy. I tak troszeczkę o mnie, żebyście też wiedziały, kim ja w ogóle jestem i dlaczego o, o tym Wam będę opowiadać. Z zawodu, tym czym się zajmuję, to jestem menadżerem w korporacji, jednej z największych w branży F M C G. Jestem również certyfikowanym trenerem biznesu. Prowadziłam swego czasu również moją własną firmę szkoleniową i nawyki, motywacja, zarządzanie sobą w czasie to są właśnie tematy, w których się, że tak powiem, specjalizowałam w tamtych czasach. Oprócz tego, jeśli śledzicie mój blog, to pewnie wiecie, jestem coachem w trakcie y, nauki.
Zaczęłam w zeszłym miesiącu moją szkołę coacha, teraz miałam drugi, drugi zjazd, więc w tym temacie też się próbuję kształcić. Oprócz tego jestem założycielką marki wcześniej Kotra, teraz przerobiona na rozwojowniczkę. Jeśli chodzi o moje życie prywatne, to jestem mamą pięcioletniej Julity i żoną Michała. Z zainteresowań e, interesuję się psychologią, coachingiem oraz szeroko pojętą tematyką produktywności. To od razu uprzedzam, że moja córka do nas zawitała, wy jej nie widzicie, ale ja ją widzę. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać. Gdyby coś, to z góry przepraszam. I teraz tak, przechodzimy do dnia pierwszego, czyli teraz spróbuję Wam przedstawić same miecho, żebyście też mogły pójść yy, i wieczorem się rozluźnić po ciężkim dniu pracy. Zaczniemy od tego, jaki jest jeden z głównych powodów yy, trudności z nabywaniem nawyków. I tutaj, gdyby nie to, że są opóźnienia, to bardzo chętnie bym posłuchała od Was, jak myślicie, dlaczego mamy takie problemy, żeby wdrażać właśnie te dobre nawyki z Waszego doświadczenia. Bardzo chętnie, bym, bardzo fajnie by było, gdybyście napisały, a ja w międzyczasie przedstawię Wam, jak to w teorii wygląda. Tutaj na slajdzie macie tak zwany wykres przedstawiający plateau ukrytego potencjału. I to, co możecie zobaczyć, to jak nasze oczekiwania mają się względem efektów i względem czasu. I to jest tutaj, mam nadzieję, że widać myszkę, ta tutaj część. Jest to, jak widzicie, liniowe oczekiwanie, czyli my względem czasu oczekujemy, e, o tutaj tylko jeszcze zobaczę, bo mózg się do starych przyzwyczaił, zapominam. No też, też, tak, macie rację z, z komentarzami. Aczkolwiek właśnie te, ta teoria plateau ukrytego potencjału mówi nam o tym, że nasze oczekiwanie jest takie liniowe i chcielibyśmy osiągać dość szybko rezultaty i widzieć efekty w takim właśnie liniowym wzroście. Natomiast, no jak możemy zauważyć, przebieg rzeczywisty, czyli to, co nas spotyka w realnym życiu, niestety tak nie wygląda. Jest to bardzo powolny wzrost, czyli bardzo powolne efekty względem czasu i dopiero gdzieś tam po jakimś czasie następuje taki mocny skok. I teraz ten obszar, który tutaj jest pomiędzy naszym oczekiwanym przebiegiem a tym przebiegiem rzeczywistym, nazywa się Doliną Rozczarowań. Jest to właśnie jeden z powodów, dlaczego w dużej mierze ludzie mają problem z nabywaniem nawyków, ponieważ po prostu rozczarowują się, nim te efekty zostaną zauważone.
I następna rzecz, którą również chciałabym Wam przedstawić, to jest dlaczego jedni osiągają sukcesy, a drudzy mimo tych samych celów nie. Nie wiem, czy miałyście taką możliwość, żeby właśnie zaobserwować kilka osób, nawet dwie osoby, które miały ten sam cel, no i w przypadku jednej osoby ten sukces został osiągnięty, w przypadku drugiej nie. No i teraz pytanie, z czego to w ogóle wynika. Takim dominującym poglądem jest to, że najlepszy sposób na osiąganie w życiu tego, co pragniemy, polega na wyznaczaniu celów. No jak można się spodziewać z tej tezy, nie bardzo to działa, jako że mamy te same cele, a nie zawsze ten, te efekty osiągamy. I tutaj pierwszym takim problemem, na który możemy się napotkać, jest to, że osiągnięcie celu jest tylko taką chwilową zmianą, ponieważ no, postanawiamy coś sobie, osiągamy ten cel, no ale po, po tym celu, po jego osiągnięciu tak de facto bardzo często wpadamy w te same schematy myślowe i ym, zapominamy o tym, co udało nam się wykształcić, jaki nawyk udało nam się wykształcić w tym czasie. Problem drugi to jest to, że cele są również sprzeczne z takim długofalowym rozwojem, czyli znowu to samo, tak? Mamy jakiś cel ustalony, osiągamy go, no i co dalej? Nawet często jest tak, że sportowcy, kiedy się przygotowują do jakichś zawodów, to po, nie wiem, przebiegniętym maratonie yy, folgują sobie później, tak? Więc, że tak powiem, te wszystkie efekty, które zostały zrealizowane, wszystkie efekty, które zostały zrobione, już, że tak powiem, nie mają tego realnego później rozwoju długofalowego. I tutaj taką fajną mi się wydaje, bardzo prostą metodą, którą właśnie poleca nam autor książki Atomowe Nawyki, to jest to, żeby zapomnieć o celach i skupić się na systemach, czyli na czymś zupełnie więcej, co właśnie pozwoli nam utrzymać ten długofalowy rozwój i zmienić nasze przyzwyczajenia w taki sposób, żebyśmy po prostu w dłuższej perspektywie czasu nie mieli tego efektu jojo, tylko żebyśmy mogli się właśnie dalej rozwijać i dalej te nawyki mieć. I tutaj na następnym slajdzie widzicie takie trzy warstwy zmiany zachowania. I teraz mówimy o dwóch takich różnych podejściach, czyli właśnie jedno jest bardziej skierowane na cele, czyli wychodzimy od celów i jest to pokazane po lewej stronie, że cele są naszym, naszą bazą i na tych celach, na rezultatach właśnie nasze nawyki bazują. Natomiast drugim podejściem jest podejście, że wychodzimy od naszej tożsamości, czyli po prawej stronie. Przepraszam, na odwrót. Tutaj wychodzimy od tożsamości, tutaj wychodzimy od naszych rezultatów. I teraz o co w ogóle w tym, w tym chodzi?
Nie wiem, czy miałyście kiedyś właśnie taką sytuację, że chciałyście jakiś cel osiągnąć, no i było to właśnie takie krótkoterminowe. Natomiast w momencie, kiedy na przykład taki, no przykład z mojego życia, postanowiłam sobie, że będę pisać jeden artykuł w tygodniu. No i raz napisałam, drugi raz napisałam, no już przy trzecim było ciężko, bo zaczynały, że tak powiem, jakieś inne rzeczy tutaj górować. Natomiast w momencie, kiedy sobie postanowiłam, że trzeba troszeczkę od innej strony wyjść i spróbuję wpłynąć na moje przekonania i podeszłam do tego w ten sposób, że stwierdziłam, dobra, od teraz jestem blogerką i no jako blogerka muszę robić to, to, tamto, tak? Czyli między innymi właśnie pisać artykuły, sprawdzać, jak te artykuły są czytane i tak dalej. To powiem Wam, że o wiele bardziej to we mnie zadziałało, niż właśnie takie stricte ustalanie tych, tych celów, ponieważ no już osiągnięcie celu, że tak powiem, sprawiło, że później było mi no, ciężej się do tego zmotywować. I teraz, jeśli chodzi o takie podejście, żeby nawyki bazowały na tożsamości, to wyróżnia się dwa takie kroki, z czego właśnie te kroki były trochę powiązane z tym ćwiczeniem, które mam nadzieję zrobiłyście. Pierwsza rzecz to jest określenie, jakim typem człowieka chciałabyś być, czyli właśnie w moim przypadku powiedzmy to była ta blogerka. I drugie, udowodnij to sobie małymi zwycięstwami. I teraz jest taka prawda, że im częściej powtarzasz jakieś zachowanie, tym mocniej ugruntowuje się w twojej tożsamości i tym częściej w ten sposób postępujesz. Nawet też drugi taki mój przykład. Kiedyś byłam osobą, która bała się walczyć o, o swoje i raczej patrzyła na to, co inni myślą. No w pewnym momencie, jak przyszłam do korporacji, to na początku, że tak powiem, już zauważyłam, że, że to nie działa i w ten sposób postępując za dużo nie osiągnę. No jako że poszłam od razu na profil menadżerski, no to te oczekiwania właśnie, że będę menadżerem, były jak najbardziej na miejscu. I też w momencie, kiedy zaczęłam myśleć o sobie jako menadżerze, to z automatu właśnie pewność siebie i takie zachowania typu walka o swój zespół, walka o swoje zdanie, o swoje przekonania, o wiele częściej zaczęła występować. No i w sumie tak teraz patrzę, że z biegiem czasu, nawet jak już nie jestem w pracy, tylko muszę gdzieś tam wyjść na miasto, coś załatwić, to te zachowania tak mocno się we mnie ugruntowały, że jestem w stanie w ten sposób postępować. Nie myśląc oczywiście o jakimś tam konkretnym celu. No i teraz już przechodzimy do, wydaje mi się, jednej z ważniejszych rzeczy, ponieważ jest to coś, co właśnie będziemy później omawiać przez następne cztery dni. Są to właśnie te cztery kroki do tego, jak przyswajać sobie nawyki, o których wspominałam.
I jedna taka pierwsza rzecz, którą chciałam, żebyśmy sobie omówiły, to jest to, czym w ogóle są nawyki. Ponieważ tutaj mi się wydaje, że jest też dużo rozbieżnych przekonań na ten temat. W naszym ujęciu, w naszym zrozumieniu na poczet tego wyzwania i, i też to, co będziecie czytać nawet w książce, gdybyście ją sobie chciały właśnie przeczytać, to jest to, że nawyki to zachowania powtarzane tyle razy, że stało się odruchem. I głównym takim celem nawyków jest to, żeby rozwiązywanie jakiegokolwiek problemu było przy najmniejszym nakładzie energii. Czyli żeby właśnie te nawyki wynikały nie z tego, że my cały czas świadomie kontrolujemy wszystko, ponieważ wtedy działa ten część mózgu ssaczego, natomiast, tylko żeby właśnie te nawyki wynikały z tych dwóch, że tak powiem, mniej konsumujących energię obszarów mózgu, czyli tych dwóch dolnych, tak? O których też wcześniej mówiłam. I teraz jak w ogóle wygląda ten cały proces, ten cały, te całe cztery kroki? Pierwszy krok to jest sygnał, czyli coś po prostu musi się zada- zadziać, mózg analizuje nasze otoczenie i wtedy widzi, o, to jest to, co mi daje następnie pragnienie i przyjemność, czyli właśnie przechodzimy bardzo płynnie do kroku drugiego, czyli do tej całej siły napędowej. I tutaj jest bardzo ważne, żeby powiedzieć, że nie pragniesz samego nawyku, ale zmiany tego stanu, w którym aktualnie jesteś, tak? I następnym krokiem to jest krok trzeci, czyli reakcja, czyli po prostu nawyk w formie takiej myśli lub jakiegoś konkretnego działania. I ostatnie, to do czego wszystko, że tak powiem, dąży i dlaczego to wszystko w ogóle występuje, to jest oczywiście nagroda. Czyli coś, co przynosi nam satysfakcję i uczy nas dodatkowo również na przyszłość. I to uczy nas, wydaje mi się, jest bardzo istotne, ponieważ w momencie, kiedy nie ma nagrody, no to następnym razem jest mało prawdopodobne, że ten sygnał, że tak powiem, wywoła tą samą reakcję, prawda? Więc w ten sposób nasz mózg się uczy i też to, co jest bardzo ważne, żeby powiedzieć, jak widzicie, narysowałam tutaj kółko. To nie przez przypadek, jest to koło, ponieważ non-stop nasz mózg bada otoczenie i nawet po otrzymaniu nagrody nasz mózg znowu szuka tego sygnału, żeby tą nagrodę dostać. Konkretnie o tych wszystkich krokach będziemy właśnie mówić w następnych dniach. Tutaj chciałam Wam tylko zaznaczyć właśnie, że całe te cztery kroki są ze sobą powiązane i, i jedno wynika z drugiego i też to, co jest istotne, Z tego obrazka, co to mi się wydaje wynika, jest to, że nie możemy przejść również od razu na przykład od sygnału do reakcji. Są to rzeczy, które naprawdę muszą wyniknąć jedna po drugiej, ponieważ w momencie, kiedy zabraknie jednej z nich, to nie dokończymy tego całego koła, tak? Jeśli na przykład będzie sygnał, ale nie będzie nam się coś wydawało atrakcyjne i nie będziemy mieli tej, tej siły napędowej, no to to się nie zadzieje, tak? Tylko w momencie, kiedy wszystkie te cztery rzeczy są naraz, tylko wtedy będziemy w stanie właśnie zamknąć ten cały krąg nawyków. I tu mam też teraz dla Was taką dobrą informację, ponieważ wiele razy w swojej karierze, w ogóle w swoim życiu słyszałam coś takiego, że mi się nie uda czegoś wprowadzić, ponieważ nie mam do tego predyspozycji. I tu właśnie chciałam zaznaczyć coś takiego, że geny owszem wpływają, wpływają w taki sposób, że nam mogą coś ułatwić bądź utrudnić, ale jednoznacznie nie wykluczają możliwości wystąpienia jakiegoś nawyku. I tu taka rada dla Was, gdybyście były zainteresowane tym, w jakich dziedzinach, w jakich w ogóle polach macie największe szanse, żeby osiągnąć właśnie sukces, to są dwa takie fajne narzędzia y, warte uwagi, które opowiedzą Wam trochę na Wasz temat, tego jakie jesteście oraz tego, jakie macie predyspozycje, jakie macie talenty. Jedno to jest test M B T I, który pokazuje Wam właśnie, jakimi typami osobowości jesteście. Jest również test talentów Gallupa i tutaj dokładnie dowiecie się na temat tego, w jakich tematach się specjalizujecie, w jakich tematach jesteście najlepsze. I na koniec chciałam Wam również pokazać tak zwaną zasadę złotowłosej. Zasada ta jest związana stricte z motywacją i mówi o tym, w jakich, w przypadku jakich zadań mamy największą motywację do tego, żeby w ogóle cokolwiek zacząć, tak? Co jest, wydaje mi się, bardzo istotne w przypadku nawyków. I na wykresie właśnie możecie zobaczyć, że początkowo wraz z trudnością wzrasta nasza motywacja, prawda? Czyli w momencie, kiedy na przykład mamy małą trudność zadania, też nie jest to za dobrze, ponieważ wtedy jesteśmy znudzeni i nie ma, powiedzmy, tego pragnienia, nie, nie, nie czujemy, że będziemy mogły się realizować w przyszłości. Natomiast w przypadku, gdy ta trudność jest z kolei za duża, również nie jest to dobrze, ponieważ motywacja znowu spada, tak? Ponieważ wtedy czujemy się zdemotywowani, ponieważ często jest to powiązane z porażką. I takim złotym środkiem jest właśnie strefa złotowłosej zaznaczona na niebiesko, czyli coś pomiędzy nudą a porażką. I w tych momentach po prostu jesteśmy najbardziej zmotywowani, ponieważ w tych granicach właśnie nasze możliwości są największe na realizację tych wszystkich zadań.
No i słuchajcie, i dzisiaj na tyle. Już tak powiem, pozwolę sobie wrócić do, do mojej postaci. Jeśli, tyle jeśli chodzi o teorię. Ostatnia rzecz, którą jeszcze Wam chciałam pokazać, to jest właśnie to ćwiczenie. Mam nadzieję, że wszystkie macie materiały. Jeżeli ktoś tych materiałów nie ma, to bardzo krótko bym chciała właśnie pokazać, nad czym możecie pracować. Mam takie wrażenie, że z postu, który napisałam, że tak powiem, jednoznacznie to nie wynika. No też było to troszeczkę zamierzone, żeby po prostu osoby, które, że tak powiem, zgłosiły się o materiały, nie czuły się później pokrzywdzone w jakiś sposób, że, że wykonały dodatkową, powiedzmy, czynność, jakim było właśnie zapisanie się do otrzymania materiałów, a materiał dostają wszyscy. Tak więc <clears throat> zadanie dzisiaj polegało na tym, żebyście wypisały sobie w kole życia, które wygląda w ten sposób, wszystkie swoje osiem cech, które pomogłyby Wam w realizacji marzeń i Waszych celów. I później w odniesieniu o te cechy prosiłam Was również, żebyście sobie zapisały, jakie, na, jakie wprowadzenie nawyków pomoże Wam w realizacji tych Waszych właśnie celów, które sobie określiłyście. I tutaj też, gdybyście były zainteresowane, ponieważ jest to no stricte ćwiczenie coachingowe, też taki jako trochę bonus, możecie to wykorzystać nie tylko do, do nawyków, ale również w ogóle właśnie do oznaczania swoich celów, do oznaczania swoich mocnych i słabych stron. O tym też piszę w sumie w moim dzienniku efektowniku, którym wcześniej Wam się już chwaliłam. Więc gdyby ktoś był jeszcze zainteresowany, jak od innej strony, troszeczkę do innych celów sobie to koło życia ugryźć, to też zapraszam do, do zapoznania się z, z moim efektownikiem. I słuchajcie, na dzisiaj to już tyle. Dziękuję Wam ślicznie. Mówię, jakbyście miały jakieś pytania, bo z tego co widzę na czacie, to komentarze, ale pytań nie ma. Gdybyście miały jakieś pytania, to mówię, dalej możecie pisać pod tym live'em. Będę na pytania się starała odpowiedzieć. W razie czego też możemy, że tak powiem, na te pytania odpowiedzieć jutro, ponieważ no, wszystkie tematy są ze sobą powiązane. Z mojej strony to tyle. Dziękuję bardzo i spokojnego wieczoru Wam życzę. Do usłyszenia jutro. Pa!